Cześć. Cześć, dziewczynko.
My przyjechaliśmy z nieskupianiem uwagi. W sumie Noa nie skupiała uwagi, bo jest adoptowana pół roku i z tym był największy problem. A jak się okazało po przyjeździe tutaj, że w sumie psy nie są problemem, jak pewnie zauważycie, a problemem są właściciele. Także po wykładach, Jacku, twoich jesteśmy przewodnikami. Tak, będziemy przewodnikami swoich psów i... Nie, no super, powiem Ci, że tak, dla mnie osobiście moje psy nie są jakieś agresywne, nie robią tutaj młynu, ale te wykłady są po prostu rewelacyjne i dają tak do myślenia. W ogóle cała atmosfera, zobacz, my jesteśmy tutaj, śniadanie, rozmawiamy o psach, o wykładach, co można poprawić, co ulepszyć. Rozmowy z wszystkimi trenerami, nie jest tak, że ja mam tylko Sylwię albo Basię i to się zamyka, nie? Każdy gdzieś tam patrzy, coś podpowiada, jak reagować. Nie, no naprawdę.
I już nie ma tego podejścia takiego bardzo na niskich nóżkach, ale ciągle dość ostrożnie, ale nie ma tego już strachu. To jest taka ciekawość.
Ona nie, ona jak psy szczekają, to ona tak sobie idzie, bo wysoko widziałeś, nie? Ona omija, w ogóle nie interesuje mnie. Żadna zadyma. Ta znowu nie, ta jak szczekają, to tutaj. Pierwsze wejście, pierwszy kontakt z wami, nie? To już 3 sekundy wystarczyły, żebyś wiedział, o co chodzi. I tyle. I z dnia na dzień coraz lepiej. Widzisz, pracujemy w różnych miejscach, w różnych rozproszeniach. Jest więcej psów, mniej. Wszystko dostosowane jest do psów, nie? I nie no, co ja mogę powiedzieć? No widzisz sam, patrz na Wiki, co ja tutaj mogę powiedzieć więcej, nie? Polecam, oczywiście, że tak, naprawdę, naprawdę.
Cudownie!
Jestem Darek, moja żona Bożena. Przyjechaliśmy z Anglii aż tutaj, dlatego że mieliśmy problem ze znalezieniem jakiegokolwiek trenera, który by nam pomógł wyprowadzić go z tej agresji smyczowej, którą miał. W wieku 6 miesięcy próbowaliśmy go zapisać do psiego przedszkola, z którego został odrzucony, bo pani nie poradziła sobie, znaczy wytłumaczyła to w ten sposób, że nie widzi go w żadnej z swoich klas, w swojej szkole, dlatego że źle się zachowuje na smyczy. No i odsunęła nas po prostu gdzieś tam na bok.
Podjęliśmy decyzję, żeby jednak przyjechać. Wracając teraz do Anglii, będziemy musieli przejść tą kwarantannę dwutygodniową.
Trudno.
No,
Naprawdę?
Tak.
naprawdę. Ale po prostu bezpłatną oczywiście, tak.
Bezpłatną.
No.
A to nie jest tak, że oni to znieśli już?
Nie, nie, bo 28 czerwca jest.
Nie. 28 ma być research i dopiero znowu będą podejmować decyzję. Prawdopodobnie ona zostanie dalej utrzymana.
Więc nasza decyzja była taka jednoznaczna, jedziemy. Czego nie żałuję w tym momencie.
Tak, no bo czas płynie, a czym dłużej, tym gorzej dla niego.
No.
Stwierdziliśmy i bez po prostu zastanowienia przyjechaliśmy tutaj do was. No i nie żałujemy ani minuty, naprawdę.
No, to jest teoria i to jest potem praca z trenerem. To jest naprawdę, to od razu utrwalasz. To nie jest tak, że o, obejrzysz sobie, za chwilę zapominasz, nie wiesz, jak to zrobić. Po pierwsze, nie wiesz, jak to zrobić. To jest dużo, nie?
Trener to wszystko tłumaczy.
Więc ja wiem, co gdzie, w którym momencie jest źle. Z tym klickerem jeszcze będzie praca.
No tak.
<laughs> Koordynacja ruchów to jest podstawa.
Dokładnie.
Ale no, ale jak widać, nasz ponik sobie siedzi.
Tak.
Siedzi, a tak byśmy nie porozmawiali wcześniej.
No.
No wiem.
Nie byłoby opcji, żeby tak postać i porozmawiać. Bo on wyskakiwał po prostu do ludzi.
On, nie wiem.
Fajnie, nie? Tak. Cześć.
Pokaż maniery.
Tak, jest super.
Lordzik zrobił duży postęp.
No jak się?
Ja zrobiłam duży postęp.
Jesteśmy Żaneta i Piotrek, jesteśmy spod Warszawy, a to nasz wyjątkowy pies Mix, jedyny w swoim rodzaju lord.
Z czym mieliście problem?
Nasz problem polegał przede wszystkim z gryzieniem, które poniekąd, jak się domyślaliśmy, wynikało z jakiejś jego frustracji, niezrozumienia jego sygnałów, tak, przez nas, albo naszym niewłaściwym opanowaniem jego emocji, tak.
Na rozładowywaniu tak.
No i tutaj na kursie dzięki trenerom, dzięki Adzie i Adrianowi i też innym, bo tutaj każdy trener bierze udział, mamy możliwość nauczenia się, jak właściwie obsługiwać psa, tak? Jak go czytać. No i dzięki temu jesteśmy super zrelaksowani, super odpoczywamy tutaj na kursie. No i a nasz pies wreszcie czerpie jakąś korzyść z tego, że jest z nami i obcuje z innymi psami i wie, że to nie jest straszne, tak? Przede wszystkim.
Nie było żadnego zmycia, bo on jak przychodził pies, to się taki i rokosz robił to, i robił.
Czy to ten kurs w was też coś zmienił?
No przede wszystkim w nas chyba.
Przede wszystkim w nas, tak, przede wszystkim w żonie.
We mnie właściwie.
Zmieniło się podejście, tak jak Jacku mówiłeś na live'ie, który zresztą oglądaliśmy. Przyjechaliśmy tutaj jako miłośnicy psów, a wyjeżdżamy raczej jako przewodnicy, więc mamy nadzieję, że nasz piesek też chyba tą zmianę w nas widzi i też inaczej podchodzi do nas z dnia na dzień. Ma większe zaufanie.
Coś pięknego. Cisza, spokój, miłość. No i co? Fajnie się chodzi, nie?
No fajnie, fajnie. Dzisiaj pierwszy raz jestem bardziej zmęczona słońcem niż ściągnięciem.
<laughs> Jaki słodki. Cześć, Maksiorek, słodziorek.
Cześć Jacku, powiedz.
Dzień dobry.
Pozdrawiamy i dziękujemy, powiedz, za wszystko. Co się udało zrobić? Udało się opanować Maxa. Nie interesują go pieski. Pomaleńku udaje się go zostawić, że nie podąża w domu za mną cały czas, tylko śledzi wzrokiem. Także robimy małe kroczki. Na spacerze jesteśmy spokojniejsi. Przeszliśmy obok psów, które były za płotem i udało nam się opanować sytuację dzisiaj. Także jesteśmy przeszczęśliwi.
Czy możesz...
Tutaj sama komunikacja, to jest odkrycie, bo to zmienia wszystko. Tak naprawdę. Jeżeli umiemy rozmawiać, to tak jak z ludźmi, jeżeli umiemy się z kimś skomunikować, to załatwiamy wszystko, tak? Nie ma rzeczy niemożliwych. I tutaj jest to samo. Jak potrafimy go odczytać, co chce, to jest wszystko proste, się nagle staje. Świat jest piękny po prostu.
Tak, Maksiku.
Co innego jest zupełnie kursy te stacjonarne, bo przecież z Gojką jesteśmy po psim przedszkolu. Zupełnie to jest co innego, tak? Mamy tam doświadczenie, wiemy jak było, a co tutaj zyskujemy, tak? Przez ten cały, cały dzień bycia z wami, z trenerami, którzy są rewelacyjni, naprawdę z pasją podchodzą do psów i rzeczywiście chcą pomóc, tak? Chcą pomóc psom, chcą pomóc właścicielom. I to jest piękne, tak? Mówię, tu to jest tak, jakbyśmy tam chyba z pół roku chodzili na te kursy w mieście, tak? Na stacjonarne, to co mamy tutaj przez ten tydzień. No, jeszcze tak. Także bardzo dziękujemy.
Dzięki również.